I nasz Wielkopolanin, e, kiedyś zawodnik U A M U na hali, a obecnie?
Obecny trener. No, trener naszej reprezentacji w siatkówce plażowej seniorów oraz można powiedzieć, że młodzieżowców.
Jak trafiłeś do reprezentacji? Jak pan trafił do reprezentacji?
No, trafiłem, jeśli mogę tak powiedzieć, chyba nie z przypadku. Zostałem wybrany gdzieś tam pewnie z grona zawodników, ale nie było to na, na zasadzie, że ja się starałem o tę pozycję.
Do trzech minut do rozpoczęcia tego spotkania według mojego zegaru biologicznego.
Po prostu dostałem taką ofertę i stwierdziłem, że jest to idealny moment, żeby zakończyć grać tak na hali jak na plaży i przenieść się na troszeczkę inne stanowisko, spróbować czegoś innego.
To od ilu lat możemy obserwować pana w reprezentacji?
Dokładnie od sześciu, ponieważ sześć lat temu zagrałem tutaj ostatni turniej na plaży, był to finał Mistrzostw Polski. Na hali grałem jeszcze chwilę dłużej, ale tu zagrałem ostatni turniej oficjalny na, na plaży jako zawodnik.
Gdzie lepiej się pan czuje? Zawodnik czy trener?
Zdecydowanie jak byłem zawodnikiem, to czułem się lepiej jako zawodnik i może nie, że ciążyło mi to przez jakiś czas jako trener, ale przez chwilę potrzebowałem, żeby się przestawić na rolę tylko trenera, a teraz nie ciągnie mnie już tak jakby do boiska i skupiam się tylko na swojej pracy i na tym, co poprawić u chłopaków i jak dojść do tego, żeby oni lepiej grali.
Co po sezonie plażowym? Bo sezon plażowy to wiadomo, treningi, wyjazdy, natomiast później przychodzi czas, że jest zima, szaro, buro i ponuro i co wtedy?
Dla nas sezon plażowy tak naprawdę trwa prawie przez dwanaście miesięcy, ponieważ dajemy tak samo zawodnikom, jak i sobie, trenerom wolne przez chwilę, bo to różnie bywa. Trenujemy w Spale pod w krytej hali z piaskiem, albo wyjeżdżamy gdzieś, jeśli możemy, tylko za granicę, aby też potrenować z innymi drużynami w warunkach naturalnych dla tego sportu, jakimi jest na zewnątrz po prostu, na otwartym powietrzu.
Jak to jest? Bo często słyszę od zawodowców głosy, że jednak w Polsce za mało jest tego piachu.
Drodzy kibice, pozostały dwie minuty do rozpoczęcia tego spotkania na boisku numer jeden.
Co można zrobić, żeby poprawić tą sytuację?
Ale za, za mało w sensie, że za mało turniejów, za mało czasu, czy...
Drodzy kibice, czy jesteście gotowi na ten ćwierćfinał?
Że nie ma gdzie trenować zimą. Tych, których stać jakby na wyjazdy za granicę, to mają gdzie trenować, ale duża część, szczególnie takich półamatorów, mówi, że no nie ma za dużo tych boisk pod dachem.
Jeżeli jesteście gotowi, to poproszę o brawa, tak żeby zawodnicy, że jesteście, wiedzieli, że jesteście blisko.
Z tego, co orientuję się, co się orientuję aktualnie, jest możliwość trenowania w Olsztynie, ale jest tylko jedno boisko, w Gliwicach jest balon z piaskiem i w Spale jest ten obiekt, na którym my trenujemy, ale on jest raczej dostępny tylko w weekendy i sporadycznie w tygodniu, więc faktycznie tych obiektów nie jest zbyt dużo, a jest jeszcze kryta hala z piaskiem we Wrocławiu.
I mam nadzieję, że dojdzie do skutku powstanie boiska plażowego w Poznaniu, gdyż tam słyszałem, że w tym momencie gdzieś tam jest projekt, który ma być realizowany w najbliższym czasie, ale zdecydowanie trzeba e, trenować jak najwięcej w tym okresie letnim, aby ktoś zobaczył, że to jest na to zapotrzebowanie i taka promocja jest najlepsza.
Moi drodzy, minuta do rozpoczęcia tego spotkania na boisku numer jeden. Mam nadzieję, że jesteście gotowi, bo my jesteśmy gotowi na to, żebyście wspierali swoich ulubionych zawodników, tak jak wspieraliście ich w poprzednich swoich spotkaniach.
Tak samo jeżeli tych turniejów na poziomie seniorskim oraz amatorskim seniorskim jest więcej i zainteresowanie tymi turniejami jest, więc ktoś może z chęcią zainwestuje w halę też w innych miastach.
Jak przeprowadza się proces rekrutacji do reprezentacji na siatkówki plażowej?
Na zawodnika, jak rozumiem. <laughs> Prawda jest taka, że idealny system jest taki, że zawodnicy zaczynają od szkoły mistrzostwa sportowego, która też aktualnie jest w Spale. Potem dostają taką jakby szansę u nas w młodzieżowcu w tym okresie dwu-, trzyletnim na sprawdzenie się na wyższym poziomie. No i trafiają do seniorów, bądź zajmują się tym czymś innym, czymś innym, ponieważ część zawodników gra też na hali. Ale mamy teraz taki przypadek też dwóch chłopaków, którzy właśnie będą grać teraz ćwierćfinał. Jest to Zdybek, para Zdybek-Lewandowski. Chłopaki w ubiegłym roku mieli dobry sezon w Polsce na plaży, grali też na turniejach międzynarodowych oraz udowodnili tak jakby swoją systematyczność w finale Mistrzostw Polski, wygrywając ten turniej, zdobywając złoto.
Witam serdecznie po raz kolejny w Szczecińskim Obiektu Sportowo-Rekreacyjnym. To jest drugie ćwierćfinałowe spotkanie w kategorii mężczyzn o Order Mistrzostw Polski w siatkówce plażowej.
I stwierdziliśmy, że zrekrutujemy ich na, na zawodników i tak jakby dostaną szansę na trenowanie tego przez cały rok na tym najwyższym poziomie z najlepszymi w Polsce i jak na razie myślę, że się sprawdzają i wykorzystują tę szansę.
Jako pierwszy to spotkanie poprowadzi sędzia pani Agnieszka Mysłowska z Warszawy. Sędzią drugim tego spotkania jest pan Tomasz Janik z Warszawy.